Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Bigster News i znów wracam do tematu Dustera i Bigstera z napędem na cztery koła, automatem, a nawet instalacją LPG. Ostatnio mówiłem, że najprawdopodobniej Duster i Bigster 4x4 z automatyczną skrzynią biegów będzie miał napęd dwusilnikowy, czyli przednią oś będzie napędzał klasyczny silnik spalinowy w układzie hybrydowym, natomiast tylną tylko silnik elektryczny. Mniej więcej to samo dziś mamy w wielu modelach Toyoty z napędem hybrydowym. No i to się już właściwie potwierdziło, bo w Hiszpanii przyłapano na testach taki samochód, a mianowicie Dacię Duster z silnikiem elektrycznym przy tylnej osi. Ale nie o tym będzie ten film. W dzisiejszym odcinku Bigster News chciałbym Wam przekazać kolejne informacje, które spływają wprost z Rumunii. W tym miejscu chcę podziękować autorowi kanału 4x4 AWD Slip Test on Rollers Channel, który mi tę informację podesłał. Otóż dosłownie kilka dni wcześniej wygrzebał w sieci informację, że Duster 4x4 z automatem dostanie napęd tylnej osi firmy Valeo, o taki dokładnie. Jest to blok przekładnia silnik pracujący na napięciu 48 V. Sama przekładnia ma dwa biegi, co pozwala jej napędzać auto w pełnym zakresie prędkości. Rozwiązanie to powstało dokładnie do tego, do czego będzie używane w Dusterze i Bigsterze, czyli do zmniejszania emisji CO2 dla samochodu z napędem na cztery koła. Problem polega na tym, że przykładowo taki Bigster 1.2 4x4 ma najwyższą emisję ze wszystkich wariantów napędowych, wynoszącą 137 gramów na kilometr, kiedy wersja przednionapędowa ma emisję na poziomie 124 gramy na kilometr. I teraz wprowadzenie na rynek Bigstera 4x4 z automatem, czyli albo przynajmniej tak samo, albo jeszcze bardziej emisyjnym napędem niż obecny Bigster 4x4, byłoby dla Dacii samobójstwem, bo i tak ani żaden Bigster, ani żaden Duster nie mieszczą się w limicie ustalonym przez Komisję Europejską, to jest 93 z groszami. Więc dołożenie kolejnego wysokoemisyjnego wariantu jest po prostu niedopuszczalne, tym bardziej, że prawdopodobnie będzie to wersja bardzo popularna, bo takiej przecież sami wypatrujecie. Tym bardziej jeszcze, że auto ma być wyposażone w instalację LPG. To już w ogóle będzie pewnie hit sprzedaży. Urządzenie firmy Valeo powstało właśnie po to, by obniżyć, a nie podnosić emisję samochodu z napędem na cztery koła. Nawet utrzymanie emisji na takim poziomie, jaki jest obecnie w Bigsterze 4x4, byłoby sukcesem, ale prawdopodobnie Duster i Bigster z tym rozwiązaniem będą miały niższą emisję. Otóż silnik ten ma moc ciągłą 20 kW, co właściwie pozwala na samodzielne napędzanie auta w korzystnych warunkach. Dzięki temu samochód będzie mógł pokonywać krótkie dystanse albo na przykład ruszać, a to istotne z punktu widzenia emisji, bez udziału silnika spalinowego. Dodatkowo silnik ma zdolność do generowania energii, czyli będzie ładował akumulator. Pozostaje pytanie, jaki silnik będzie się znajdował pod maską. I tu prawdopodobnie Was zaskoczę, bo raczej nie będzie to silnik 1.8, jak obecnie w wersji hybrydowej, Ale będzie to benzynowy silnik 1.2 TCe, który mamy w wersji przednio- i czteronapędowej. On już i tak pracuje w układzie miękkiej hybrydy, ale dzięki rozwiązaniu firmy Valeo ta miękka hybryda poniekąd będzie miała możliwości pełnej hybrydy, tylko że w bardzo ograniczonym stopniu. I silnik spalinowy i elektryczny przy tylnej osi nie będą ze sobą zespolone. Bo właśnie z myślą o napędach typu mild hybrid powstał ten silnik elektryczny firmy Valeo. Na stronie producenta jest wprost napisane, że zobaczcie tutaj mniej więcej, że ten napęd doskonale sprawdzi się w samochodach segmentu B, SUV i LCV wyposażonych w sieć 48 V. Poza tym popatrzcie na napęd hybrydowy w Dusterze, jaki jest stosowany obecnie. Akumulator trakcyjny o sporych rozmiarach umieszczono za tylną osią. Gdzie tu jeszcze upchnąć silnik elektryczny? No nie ma miejsca, a przecież jeszcze trzeba gdzieś zmieścić zbiornik na LPG, bo miała być hybryda 4x4 z LPG. Zatem niemal pewne jest, że będziemy mieli do czynienia z tym samym silnikiem, który napędza obecnie Dustera i Bigstera 4x4, ale połączony z drugim silnikiem napędowym przy tylnej osi. Ale teraz rodzi się kolejne pytanie. A co z automatem? No automat to akurat nie jest jakiś szczególny problem, choć mogłoby się wydawać, że jest, skoro w obecnym Dusterze i Bigsterze takowego nie ma. Jest tylko w wersji hybrydowej, ale wystarczy delikatnie cofnąć się w czasie i przypomnieć sobie, jaki napęd był oferowany do poprzedniego Dustera. Pamiętacie wersję TCE 150 EDC? Był automat? Był. A czego nie było? Napędu na cztery koła. No właśnie. A dlaczego? To już proste. Dacia nie posiada takiej skrzyni rozdzielczej, którą można by połączyć z automatyczną skrzynią biegów EDC i wyprowadzić napęd na tylną oś. Tak, Nissan miał kiedyś takie rozwiązania, ale to historia i trzeba by skonstruować nową, taką, która pasuje. Więc nie ma i nie będzie tej skrzyni. Jest tylko skrzynia rozdzielcza dla przekładni manualnej i to od wielu lat i tu już nic się nie zmieni. A zatem z najwyższym prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością Dacia Duster i Bigster będą miały napęd na cztery koła z automatem, tylko że to będzie nadal tylko napęd na przód i dopędzanie tylnej osi. A dołożyć do tego silnika 1.2 TCE instalację na gaz to już nie jest problem, bo takie rozwiązanie jest gotowe. I tak oto będzie wyglądał ten nowy układ napędowy, który według doniesień ma debiutować pod koniec roku. Niektórzy widzowie zwrócili mi uwagę w poprzednim materiale, że przecież silnik elektryczny napędzający tylną oś radzi sobie sprawnie w terenie w samochodach z takim rozwiązaniem. Tak i nie. Zwróćcie proszę uwagę na to, w jakich samochodach te skuteczne rozwiązania montowano. W hybrydach plug-in. Mowa na przykład o wspomnianym w komentarzu Mini Countrymanie czy Jeepie Renegade'zie, czy tam nawet Jeepie Compassie, gdzie mamy do czynienia z dużo wyższym napięciem w układzie napędowym, dużo wyższą wydajnością baterii i konstrukcją napędu hybrydowego umożliwiającego stałe dostarczanie prądu o dużej mocy na tę tylną oś. Tu takiej sytuacji nie będzie, bo silnik spalinowy nie jest w klasycznym układzie hybrydowym i nie będzie takim generatorem jak we wspomnianych autach albo jak w klasycznej hybrydzie Daci.
Jest to technicznie niemożliwe. A zatem, pomimo wspomnianego w materiałach Valeo wysokiego momentu obrotowego 1800 Nm, ale na kołach, nie spodziewałbym się tutaj pełnowartościowego napędu na cztery koła z silnikiem o dużej mocy z tyłu. Sam producent podaje, że moc ciągła 20 kW jest dostępna tylko przez około 10 sekund. Moc szczytowa to 25 kW, pewnie dostępna tylko przez chwilę, na przykład w trakcie ruszania. Więc tu nie ma za bardzo się czym chwalić, w sensie no nie jest to zbyt duża moc. Ja oczywiście nie twierdzę, że to rozwiązanie nie spełni swojej roli. Będzie ten napęd z tyłu i wyjedziemy z jakiejś przeszkody, czy ułatwi nam on podjechanie pod wzniesienie, ale jeśli to nie będzie wymagało dużo od tylnej osi. Twierdzę jedynie, że nie będzie to napęd tak skuteczny, a nawet podobnie skuteczny, jak stosowany obecnie. Więc jeśli chcecie kupić Bigstera z prawdziwym, skutecznym 4x4, to ja bym nie zwlekał z jeszcze jednego powodu. Może się bowiem okazać, że mam rację, a jednocześnie, że producent wycofa za jakiś czas klasyczną odmianę 4x4 z manualem, bo kary za emisję CO2 będą zbyt wysokie, by utrzymać taki wariant w ofercie. Oby nie, ale też obym nie miał racji.